W dzisiejszym Gminnym Fleszu relacja z Jarmarku Cysterskiego, informacja dotycząca adopcji psów, zapowiedzi wydarzeń, w tym Arnie na plaży Ryszard Menda zaprasza, Mariackie Wieczory Kameralne i wiele innych. Zapraszamy do oglądania. Po raz pierwszy w 17-letniej historii Jarmark Cysterski wraz z inscenizacją bitwy z Krzyżakami pod Koronowem odbył się na terenach dawnego opactwa cysterskiego przy ulicy Klasztornej. To niezwykłe miejsce i w tym roku przyciągnęło tłumy mieszkańców oraz gości nie tylko z naszego regionu. Program był niezwykle bogaty i atrakcyjny. Już w sobotę odbyły się takie wydarzenia jak turniej bojowy, pokaz musztry lekkiej piechoty, pokaz sokolnika oraz rzemiosła dawnego. W części wieczornej kolejne widowiskowe atrakcje, jakimi były bez wątpienia mecz piłki rycerskiej, bieg dam, inscenizacja historyczna najazdu na Byszewo czy pokaz fire show. Nie zabrakło stoisk wystawowych, atrakcji dla dzieci i punktów gastronomicznych. Niedziela rozpoczęła się od mszy świętej rycerskiej i złożenia kwiatów pod pomnikiem bitwy pod Koronowem, po czym nastąpiła prezentacja stoisk historycznych i regionalnych. Wreszcie tłumy mogły podziwiać kunszt walk rycerskich podczas inscenizacji bitwy z Krzyżakami pod Koronowem oraz pokazy rycerzy konnych. Bohaterów rycerskich zmagań i pokazów po raz kolejny widzowie nagrodzili długimi, zasłużonymi oklaskami. Dziękujemy wszystkim zaangażowanym w organizację 17. Jarmarku Cysterskiego i inscenizację bitwy z Krzyżakami pod Koronowem, także za wsparcie i pomoc wielu osobom, firmom i instytucjom. Do zobaczenia za rok. Zachęcamy do zapoznania się z relacją znajdującą się na stronie www.koronowo.pl, a także do wysłuchania wypowiedzi.
Szanowni Państwo, od kilkunastu lat Jarmark Cysterski, inscenizacja bitwy pod Koronowem i zawsze, od zawsze, od samego początku niezawodni harcerze z koronowskiego hufca ZHP. Z nami druh Włodzimierz Domek.
Czuwaj.
Druhu, no zapytam o wrażenia tegoroczne, bo to kolejna 17. edycja, jesteście od zawsze. Czy w tym roku było trudniej, czy tak samo, bo nowe miejsce przecież bitwy i jarmarku.
Tak naprawdę nowe stare. Ja przypominam, że pierwszy raz tu w 2003 roku, a dokładnie 13 października, 6. Koronowska Drużyna Harcerska Czuwierzaki, Towarzystwo Miłośników Ziemi Koronowskiej oraz Bractwo Rycerskie z Gniewu zorganizował pierwszą, czyli tak naprawdę to jest nowe, stare miejsce. Bardzo się cieszę, że tutaj na tle grabiny, na tle klasztoru Bazyliki odbywała się ta inscenizacja. Uważam, że od strony technicznej, rekonstrukcyjnej, no odważę się powiedzieć, najlepsza inscenizacja w tych 17 lat. Bardzo dopracowane szczegóły, dopracowana konnica, dopracowane szczegóły historyczne, chapeau bas dla wszystkich rekonstruktorów.
Jeden z walecznych rycerzy jest przed nami. Zapytamy O wrażenia, bo wynik chyba znajomy, znany, ale jak się walczyło w tym upale? Ciężka sprawa.
Jak zwykle bardzo fajnie, sympatycznie. Podobnie miesiąc wcześniej na Grunwaldzie, tutaj tak samo gorąco, także przyzwyczajeni jesteśmy, ale jest super.
A z jakiego rycerstwa jesteście i czy pierwszy raz w Koronowie?
Akurat w Koronowie pierwszy raz, chorągiew ziemi chełmińskiej, także cieszę się, że tutaj gospodarzom dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni.
Przypominamy o trwającej akcji adopcji psów. Zachęcamy do adopcji czworonogów ze schroniska. Szczegółowe informacje znajdują się na stronie internetowej gminy Koronowo. Aktualnie na nowy dom czeka roczna suczka.
Witam serdecznie Państwa, Ryszard Smenda. Arnie na plaży, Ryszard Smenda zaprasza, czyli ja zapraszam Państwa i razem, mam nadzieję, w połowie pięknych wakacji spędzimy wspaniały czas w Pieczyskach. W najbliższy piątek, 2 sierpnia o 21 po raz 34 zapraszam Państwa, moich najdroższych, ukochanych pieczyszczan i pieczyszczanki. Wszystkich serdecznie zapraszam. W tym koncercie usłyszą Państwo dwoje wspaniałych artystów z Teatru Muzycznego w Poznaniu i także bardzo ciekawą propozycję z mojej strony, wspaniałego klarnecistę z Orkiestry Toruńskiej. Serdecznie, serdecznie Państwa zapraszam.
Zapraszamy na kolejne Mariackie Wieczory Kameralne, które odbędą się 4 sierpnia w Koronowskiej Bazylice. Zapraszamy na godzinę 19.